Bardzo ładnie. E, w stronę, te, te postacie w stronę tutaj wszystkich naszych widzów. Opowiem wam pewną historię. Pewnego razu e, Puchatek, który bardzo lubił zawsze miodek, wybrał się na spacerek. Poszedł sobie pospacerować, pospacerować, chodził sobie w różnych miejscach i tak dalej. I nagle zaczęło bardzo mocno padać. Zrobiła się wielka burza. I dlatego szybko schował się do swoich przyjaciół, pobiegł do nich i razem z nimi tu się schował. I kiedy skończyła się burza, e, wszyscy wyszli na spacer. Chodźcie. Poszli na spacer. Za mną. Tu, chodźcie za mną, tak? Poszli na spacer. Na, to było, się przeprowadzili i mieszkali nad morzem. I kiedy poszli nad to morze, nagle zobaczyli, że na plaży bardzo dużo różnych małych zwierzątek zostało wyrzuconych na brzeg. I te małe zwierzątka leżały, leżały i po prostu umierały, umierały po prostu, było im bardzo smutno. Tam poczekajcie, poczekajcie jeszcze, tak? Poczekajcie. Tak?
Jurek, posuńcie się.
Tak? Chodźcie tutaj. I one wszystkie tam umierały, umierały. I co zrobił, pomyślał Kubuś? Trzeba by je uratować. Trzeba by je znowu wrzucić do morza. I poszedł najpierw sam i zaczął brać po jednej muszelce, miał małym ślimaczku, rozgwiazdzie, małej rybce i wrzucać z powrotem do morza. To powiedzmy będzie nasze morze. I, i jego przyjaciele zdziwili się. Przecież no nie uratuje wszystkich. A Kubuś powiedział, jeśli mi pomożecie, to zdołamy wyzbierać wszystkie i uratować je. Pomożecie mi?
Tak.
Chodźcie, pomożemy tutaj pozbierać. Chodźcie wszyscy. Po jednym, po jednym. Każdy bierze jedno i zanosi tutaj do tego naszego morza, tak? Ja tu będę, dajcie mi, o, dajcie mi, to ja będę je tu ładnie rozkładał. Po jednym, tak? Kubuś tu nadzorował pracę, tak? Podaj mi. Wyzbieramy wszystkie muszelki, które kiedyś były na pewno jakieś ładne ślimaczki, tak? O, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Bóg zapłać. <laughs> Dziękuję bardzo. Wyzbierajcie wszystkie. To trochę trwało, bo jednak pracy było sporo. Tych muszelek morze po tym sztormie wyrzuciła wiele. Ale nie tylko muszelki, ale i prawdziwe małe rybki, ślimaki, rozgwiazdy. Udało się wszystkie wyzbierać, także nie pozostało ani jednej. I Kubuś bardzo się ucieszył, bardzo się ucieszył z tego, że jego przyjaciele e, pomogli mu pozbierać wszystkie, wszystkie e, rośliny, ro, zwierzątka, e, ślimaczki i tak dalej. Oklaski dla naszych bohaterów.